Nie było tak.
Eh, kochani moi, jesteśmy u księdza infułata Jana Pęzioła, który tu jest czterdzieści lat.
Ej.
Siamo da eh, sua, eh, da pro, eh, la, siamo qui da Monsignor eh, Pęzioł, który eh, sta qui da quaranta anni e conosce bene questo luogo.
Nie, to jeszcze.
Eh, ksiądz infułat tutaj bardzo dobrze to zna, bo jest już czterdzieści lat, teraz na emeryturze, prawda? Czy jeszcze proboszcz?
Tak, na emeryturze.
O, o, oggi sta in pensione, ma, ma qui tutto.
Ale, ale dalej prowadzę Księgę Łask. Więc przez czterdzieści lat mamy dwieście osiemdziesiąt trzy wpisów cudów łask.
Ah, dopo, dopo quaranta anni sono scritti duecentottantatré miracoli che sono eh, stati qui.
Przez czterdzieści lat. Tak. Pozna ksiądz.
To jest, eh, to jest Wyszyński.
Tak, to jest Wyszyński.
Ah, allora qui sulla foto, guardate una cosa bella, zobaczcie na fotografii, ksiądz Wyszyński, eh, servo di Dio Stefan Wyszyński.
Jako student na K U L-u.
Eh, quando ho fatto università qui a Lublino, eh, a Università Cattolica, tutaj jest ksiądz kardynał Stefan Wyszyński, sługa Boży.
Tak.
Mamy nadzieję, że nie szybko będzie
Już cud ogłosz przyjęty, także będzie beatyfikacja.
beatyfikacja, będzie właśnie niebawem beatyfikacja.
Tak.
Allora fra poco ci sarà anche la beatificazione di Stefan Wyszyński, primate della Polonia.
Mianowicie on studiował w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dziewięć na K U L-u. Zaprzyjaźnił się z drugim organiściakiem, bo on był z organiściak z domu, z księdzem Zdzisławem Ochalskim, którego ojciec organistą był tu. I oni prawie na każdą niedzielę sobie tutaj przyjeżdżali.
Ah, to bardzo związane tutaj z miejscem.
Z K U L-u. Tak.
Allora guardate com'è molto legato Wyszyński con questo luogo. Perché Cardinale Wyszyński? Perché veniva sempre qui, eh, aveva suo amico, era organista eh, in questa eh, parrocchia, allora veniva spesso.
O, to jest ten ksiądz, prawda, Zbigniew Ochalski.
Ksiądz Zbigniew Ochalski, tak?
Tak.
To jego przyjaciel był, tak?
Tak. I niech sobie ksiądz wyobrazi, ja jako proboszcz, to znaczy jako ksiądz po, po święceniach, bo ja już jestem sześćdziesiąt jeden lat, mam kapłaństwa,
Monsignore è sessantuno anno dopo ordinazione sacerdotale, più di sessanta anni.
a lat mam dwie ósemki.
ottantotto anni e non si vede, nie widzi się księży płacze.
Widzi, widzi, to mniejsza o to.
Tak.
I ja prenumerowałem zawsze tygodnik, póki, dokąd był dobry, bo on był dobry, w szasie.
Dobra, tak.
Pewnego razu e, czytam, e, tam była taka rubryka wiadomości. E, Centralny sekretariat K C w Warszawie pozwolił zwiększyć nakład Rycerza Niepokalanej Franciszkanom Niepokalanowie.
Niepokalanowie.
Do nas przychodziło pięć egzemplarzy. Mnie się zaświeciły oczy, myślę sobie, jak ja bym szybciutko tam pojechał. Jeszcze księża w Polsce nie wiedzą o tym. To jakbym był jednym z pierwszych, to mi więcej dadzą, prawda? W poniedziałek od razu pojechałem, bo to w sobotę przychodził tygodnik. Wszedłem tam, dali mi do tych pięciu jeszcze dwadzieścia. To już było coś w tamtym czasie, przecież nie było prasy katolickiej. Stoję sobie tak w ich tam biurze i proszę o adres. No więc ja mówię, Wąwolnica. A tak za biurkiem siedział taki starszy ojciec franciszkanin. Jak posłyszał Wąwolnica, zerwał się, podszedł do mnie, taki zdziwiony mówi, to ksiądz Wąwolnicy? A z Wąwolnica wtedy jeszcze nie była tak znana w Polsce, bo to dopiero po koronacji, prawda?
Tak znana.
Ja mówię tak. I on wtedy mi mówi tak. A czy ksiądz wie, że w trzydziestym dziewiątym roku oficer niemiecki w Wąwolnicy chciał zastrzelić księdza Wyszyńskiego? Tego nie wiedziałem. I on mówi tak, w czternastu, część księży diecezjalnych, część zakonników, uciekaliśmy przed Niemcami. Mianowicie oni wiedzieli przed wojną, że bardzo dobry wywiad miał w Polsce Hitler i kto na temat Hitlera negatywnie mówił albo pisał, eliminowali, więc dlatego oni uciekali.
Eliminowano.
A Wyszyński przecież Ateneum Kapłańskie ten redagował, bo był głównym, prawda, redaktorem i pisał bardzo mocne artykuły o, prawda, faszyzmie. I mówi, doszliśmy aż do Kowla, za Bug, na Wołyń. Mówi, tak mi opowiada ten, prawda, zakonnik.
Zakon.
siedemnastego września, ileśmy mieli sił w nogach, wialiśmy z powrotem. Wiadomo dlaczego. siedemnastego września przyjaciel z tamtej strony szedł, prawda?
No tak. Rosjanie.
Więc oni już woleli tego jak tamtego, prawda? I mówi, były bardzo, wrzesień był bardzo suchy i bardzo ciepły. Taki prawie jak, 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 jak sierpień czy lipiec. Ja pamiętam, bo wtedy już miałem osiem lat, prawda? Eee, I on mówi tak, szliśmy przez Lubelszczyznę, głodni, wymęczeni, niedospani. I tak sobie mówimy grupą, gdzie na horyzoncie zobaczymy wieżę kościoła. Idziemy na plebanię, kładzimy się na podłodze na plebanii, niech miejscowy proboszcz robi z nami co chce. Nie ruszamy się dalej. A mówi Wyszyński, tak nas namawiał, tak nas ciągnął, że nas dociągnął do Wąwolnicy.
Niesamowite.
I mówi, myśmy w trzynastu spali na takiej białej plebanii.
Tu, w tej plebanii.
Tak, tak. A Wyszyński poszedł spać do organisty.
A i dlatego się zapowiadali. A,
Nie, Wyszyński tam się u nich czuł, jak u mamy, bo przed wojną prawie co niedzielę tu był.
dobrze. To był, tak.
I dlatego ciągnął tutaj.
Tak.
Nie spał tu u proboszcza, u księdza Ludwika Bernata, Bernata, tylko poszedł tam do tamtych. Na tę noc Niemcy do tego dużego kościoła trzynawowego wprowadzili cztery tysiące polskich żołnierzy jeńców na nocleg.
To
Yy, mówi, takich napchali, że ich gęsto było w zakrystiach, na chórze, wszędzie, prawda? I oni tak półstojąco chyba spali tam, prawda? E, to to wiedziałem, bo mi proboszcz to mówił, bo, bo tego, jak mój, mój poprzednik, bo myśmy jeszcze potem siedemnaście lat razem, prawda, sobie żyli bardzo dużej kultury człowiek, sprawiedliwy wśród narodów. Medal, jak umierał, kazał mi medal sprawiedliwości zawiesić u Matki Bożej i zawiesiłem. Pójdziemy na minutkę do Matki Bożej.
dobrze.
E, kiedy Niemcy wyprowadzali żołnierzy rano następnego dnia z, z bazyliki, jeden z żołnierzy doszedł do bramy i mówi, jak zwierzę, ile miał sił w nogi. Ci z bronią Niemcy nawet nie zdążyli zareagować. Tylko jeden z oficerów za nim. Po drodze wyrwał rewolwer i ten nie uciekał ulicą, bo był żołnierzem, wiedział, że to my by go zastrzelili, bo to kawał przestrzeni. Tylko wpadł na podwórze, do tego domu, co tam na dole jest. To jest organistówka.
Mhm.
I w pewnym momencie otworzyły się drzwi. I za tymi drzwiami ten żołnierz zginął. Niemcowi. Na chwilę.
Aha.
Dopadł do drzwi, z, z drzwi wyszedł Wyszyński. O niczym nie wiedząc.
No tak.
Dopadł do niego Niemiec i wrzasnął, gdzieś go schował. Bo uważał, że po to otworzył drzwi, żeby go schować. A żołnierz przebiegł i Wyszyński żołnierza nie widział.
Nie widział to.
A żołnierz przeskoczył płot, poleciał dalej.
I no oczywiście ten oniemiał, bo wyszedł drzwi, może za potrzebą czy coś tego, a tu <laughs> z rewolwerem Niemiec przy nim. I po prostu oniemiał i wtedy Niemiec chciał strzelić w niego. Ale na podwórzu był organista, yy, prawda, i wrzasnął, żołnierz uciekł i pokazał Niemcowi. I Niemiec zostawił Wyszyńskiego, pobiegł za żołnierzem, ale go nie złapał.
Boże, to ten organista go uratował.
Tak.
Yy, dzięki temu, że się zatrzymał przy Wyszyńskim. I wyobraźcie sobie, w parę lat później, pewnej niedzieli, idę sobie od cudownej kaplicy tutaj do bazyliki. Podchodzi do mnie kobieta. Proszę księdza, myśmy autokarową przy, taką pielgrzymką, pielgrzymką przyjechali z Radomia. Bo tu pielgrzymki zjeżdżają się z całej Polski, bez przerwy. I mówi, może nam ksiądz parę słów powie o Matce Bożej. No to się wróciłem, parę słów powiedziałem, wychodzę z kaplicy, dochodzi kobieta. Tak, złożyła ręce, proszę księdza, jaka ja szczęśliwa, wypełniłam przysięgę ojca. A co się stało? A proszę księdza, w trzydziestym dziewiątym roku mój ojciec tutaj w tym kościele nocował.
To on uciekł.
Tak.
<laughs> Niesamowite.
Jakie to przypadki w życiu.
Nie, i że to księdza spotkał, że ksiądz to mógł to doświadczyć.
Tak, i to jest opisane i dlatego to zdjęcie tu.
Carissimi, velocissimo, mogę to tak... Allora, guardate, una storia incredibile. Prima di beatificazione di eh, Cardinale Wyszyński vi racconto cosa è successo qui. Subito a fine della guerra, seconda guerra mondiale, quando Wyszyński è arrivato qui, eh, è arrivato qui con suoi amici, perché scappavano anche da russi, perché russi venivano eh, verso di questo luogo. Allora Wyszyński resta qui. Eh, i suoi amici eh, dormono, eh, parliamo, to był rok, który? czterdziesty, trzydziesty dziewiąty.
trzydziesty dziewiąty, wojna.
Allora, prima della guerra, eh, era proprio la, la guerra, Wyszyński resta qui eh, con amici, ma aveva qui amicizia già con organista, dorme nella loro casa. Ma in quel giorno i tedeschi l'hanno portato qui nel santuario quattromila soldati polacchi, prigionieri. Allora tutti eravamo nella chiesa e, come dice Monsignore, eh, a un certo momento è successa una cosa incredibile, perché uno dei soldati eh, scappa dalla chiesa, ma scappa verso casa dove dormiva Wyszyński, Don Wyszyński. Allora scappato via, ma un altro soldato tedesco, eh, tedesco eh, diciamo corso dietro, non ha visto dove è scappato. In quel momento arriva davanti a casa e Don Wyszyński apre la porta. Allora tedesco soldato pensa che forse Wyszyński l'ho nascosto e voleva uccidere Wyszyński, ma solo che la voce dell'organista dice no, quello scappato.
Allora salvato Don Wyszyński. Guardate, poteva essere sparato, morì, poteva morire in questo luogo, primate della Polonia nel trentanove, è una storia incredibile, prima di beatificazione di farvi sapere proprio. E poi dopo anni arriva qui, come dice Monsignore, un gruppo da Radom, eh, arriva eh, un pellegrinaggio, ma dentro quel pullman, dentro quel gruppo c'è una signora che poi prega e ringrazia Monsignore, dice: grazie che io sono arrivata qui, perché sono, ho fatto quello che desiderava mio papà. Sono venuta qui per ringraziarla, perché suo papà era quel, eh, quel militare polacco che scappò dalla chiesa in quel giorno nel trentanove. Guardate una cosa incredibile, che oggi l'abbiamo saputo che poteva morire Don Wyszyński. E per cui, e poi, guardate, eh, salvato solo la voce di un organista, amico.
I ona mówi tak, tata całą noc nie spał, tylko modlił się do Matki Bożej Kębelskiej. Przed wojną znany był ten, bo to jest sanktuarium bardzo znane w Polsce, tylko po kasacie, po wypędzeniu stąd w kasacie benedyktynów, władze carskie zabroniły pielgrzymek, nabożeństw, i żeby tak, tak, bo oni tak do tego dążyli, prawda?
Żeby nie, nie było słychać o tym, o tym miejscu. Księże Wacie, a to jest takie bardzo niesamowite, bo to jest takim wzorc dla, dla nas wszystkich dzisiaj. Matka Boża przychodzi, aby uratować również i te dobra materialne, bo wiadomo, z historii wiemy, ale też uratować, ale też pokazać nam, że, że ona no, potrafi uczynić dla nas taki znak, cud, że tych wrogów naszych oddala, prawda?
Tak.
Ona jest, która nam przychodzi wrag.
Proszę księdza, czternastego sierpnia w tysiąc sześćset ósmym roku w Neapolu pobożny jezuita, tak, i matka, ta i Matka Boża mówi, to mnie nazywajcie królową korony Polski, bo ten naród ukochał.
To znamy tą historię związaną z koronami, tak, Polski, tak. Tak.